Jak przygotować do pracy z Tableau każde dane? Bardzo łatwo przygotowuje się dane w Tableau, gdy dane są poukładane. Praktycznie zawsze po kursie zdarza się, że próbujecie zaaplikować wiedzę na waszych prawdziwych danych i wówczas natrafiacie na przeszkody, których nie umiecie pokonać. I to jest jakby naturalne, dlatego że dane, których uczy się, bo w większości przygotowuje się kursy, są dane proste, takie, które w łatwy sposób pokazują, jak można się nauczyć poszczególnych wykresów. Natomiast rzeczywistość jest zupełnie inna i okazuje się, że dane no nie są tak proste do zaaplikowania w Tableau. W tej lekcji pokazuję, jak czyścić dane przy użyciu Data Interpreter, jak pivotować dane, a tak naprawdę co to znaczy pivotowanie danych. To jest termin taki bardzo znany w Tableau. No i jak filtrować te rekordy na wejściu, żeby skupić się tylko na tych danych, które nam potrzeba. Zobaczcie, typowy układ danych w Excelu wygląda mniej więcej tak, czyli w poszczególnych wierszach mamy, na przykład tutaj jest sprzedaż danego produktu w poszczególnych kwartałach. Tutaj w kolumnach są poszczególne kwartały lub data, lub rok, wszystko jedno. Natomiast tutaj jest jakieś podsumowanie. Przeważnie Excel zawsze ma tabelaryczne podsumowanie pewnych okresów. Tak samo tutaj na dole, w tym wypadku jest to podsumowana wartość sprzedaży wszystkich produktów. I raz oko, tak mniej więcej wygląda Excel. Tak jest przygotowywany, tak jest często wyrzucany w formie jakichś raportów. Generalnie z czymś takim mamy do czynienia. Natomiast typowy i idealny układ danych w Tableau jest taki. Zobaczcie, gdzieś gdzie tych kolumn jest o wiele mniej w porównaniu do, do takiego układu w Excelu, dlatego że Tableau radzi sobie świetnie, jest przygotowane do interpretacji danych, które są w wierszach. Natomiast w kolumnach on chce mieć tylko i wyłącznie te najważniejsze, najważniejsze wymiary. I zobaczcie sobie tutaj, że ta wartość, która tu trafi, ona trafi w to miejsce i to jest właśnie pivotowanie, to znaczy zmiana układu z takiego roz, jakby takiego szerzonego, gdzieś gdzie jest wiele kolumn, na układ, gdzie jest wiele wierszy, natomiast tych kolumn jest stosunkowo mało. I są to kolumny unikalne, dlatego że te kolumny to są po prostu jakiś okres, jakaś data, natomiast data tu ona jest jakby taka skomasowana w tym miejscu, jest kwartał pierwszy, drugi i tak dalej. No jak, jak on to robi? Zobaczcie. Czyli ta komórka trafiła nam w to miejsce, ten produkt dwa z kwartału pierwszego, ta wartość trafiła w to miejsce. Gdzie trafi ta wartość? Oczywiście ona trafi tutaj, dlatego że tutaj jest kwartał drugi, wartość sprzedaży dla produktu pierwszego, tutaj jest dla produktu drugiego. No i ten ostatni przypadek trafia nam w to miejsce, bo jest kwartał trzeci, tak jak tutaj, wartość sprzedaży Stąd dla produktu pierwszego. No nie, nie będziemy dalej się bawić, mi chodziło tylko o zobrazowanie tego, czym jest pivotowanie. Zobaczcie, jeszcze raz podkreślam, o co chodzi w Tableau. Tableau chce mieć kolumny najbardziej unikalne, zbiorcze, jakie to jest możliwe. I Tableau nie potrzebuje wcale żadnych podsumowań, takich ani kolumn, ani podsumowań wierszy, dlatego że on sobie sam to wszystko zrobi i zrobi to wiele lepiej, zrobi to w sytuacji, kiedy mu jest to potrzebne. Do Tableau sobie przygotowuje dane w taki sposób, żeby to były dane źródłowe. Przejdźmy teraz do takiego praktycznego przykładu. Zobaczcie. Mamy oto takiego Excela. Ja powiększę, żeby było, żeby było lepiej widać. To jest naprawdę prawdziwy Excel. Jest to raport studentów z zagranicy, którzy chcą studiować w Kanadzie. Jest to raport, który można pozyskać z danych Immigration Kanady. Wszystko jedno, skąd to można pozyskać, bardziej mi chodzi o to, że generalnie nie mamy wpływu, jaki ten Excel jest. Ciekawią nas te dane w środku, będziemy je zaraz obrabiali, natomiast zupełnie nie mamy wpływu, jaki ten Excel jest. No i co? No i mamy tutaj po pierwsze jakiś, jakiś tytuł, tak? Co to znaczy dla Tableau? Tableau kompletnie tego nie potrzebuje. Mamy jakieś podsumowania tutaj na dole, mamy tutaj podsumowania. Zupełnie Tableau tego nie potrzebuje, tak samo jak tych rzeczy. Natomiast Excel jest fajny, ciekawi nas ten Excel i wasze Excele w pracy, czy w innym miejscu, które będziecie takie realne przetwarzali, są ciekawe z punktu widzenia danych, które tam są, natomiast one są bardzo często w, w takim układzie, że trzeba sobie to przygotować. Jak się przygotowuje? Ok, podłączamy sobie dane. Jest to, mam te dane w Excelu, więc je sobie znajdziemy. Studenci z zagranicy. No dobra. Tak wyglądają te dane. No, wyglądają w taki sposób, że ktoś sobie pomyślał, no dobra, no to co, co, co teraz jakby, no jakby to co, to najpierw mam w Excelu, w Excelu sobie to jakby rzeźbić tutaj, zaznaczać kolumny, ukrywać, nie wiem, kasować. Absolutnie nie, nie robimy takich rzeczy. Tableau jest mądry, ma fajne narzędzie. Zobaczcie, Use Data Interpreter to jest taki specjalny mechanizm wbudowany, który pozwala bardzo szybko usunąć dane, które nie są Tableau potrzebne. To już wygląda rzeczywiście ok, dlatego że mamy stan, mamy tutaj Nową Fundlandię, Szkocję, Brunswick i tak dalej, Quebec, ok. Natomiast tutaj mamy te poszczególne lata i kwartały, czyli po prostu to na pewno to będzie data. Musimy teraz spivotować te wszystkie dane, które się tutaj znajdują. Jak się pivotuje? kontrol A, zaznaczamy Zaznaczamy wszystko. Nie potrzebujemy tego, więc odznaczamy z kontrolem. No i tak, zaznaczyło nam wszystko. Oczywiście można sobie wybierać, które tutaj rzeczy pivotujemy. Natomiast na razie spivotujmy wszystkie, bo te wszystkie są danymi związanymi z datą. Czyli sobie robimy pivot. Tutaj normalnie używam prawego przycisku myszy i pivot. OK. No, tak to wygląda. Rzeczywiście wygląda podobnie do tego, co pokazywałem w Excelu. Więc mamy jakiś stan, czyli w jakim stanie w danym kwartale jest tyle i tyle osób studiujących z zagranicy. Tak? Zmieńmy sobie nazwę, klikamy dwa razy. Tu sobie wpiszmy, że to jest po prostu data. Jest to po prostu data, kiedy to jest. To, że jest akurat w kwartale, to jest wszystko jedno. A tutaj jest co? Mamy tutaj liczba studentów. Jest. Bardzo fajnie. I teraz tak. Okazuje się, że ten Excel, jeszcze raz go pokażę, miał tutaj podsumowania. No, podsumowania, Tableau zinterpretował to, że rzeczywiście jest to jakaś, jakaś rzecz, którą trzeba tutaj dodać. Natomiast my wiemy, że jej akurat nie będziemy potrzebowali. Nie potrzebujemy w Tableau, przypominam, żadnych podsumowań. Same żywe dane. No i zrobimy tutaj sobie filtr. Klikamy tutaj filtr, klikamy add. No i chcemy tą datę, te pole datę, datę mamy, klikamy i możemy albo zaznaczyć wszystkie, odznaczyć te rzeczy, które nas nie interesują, albo exclude, czyli wyłączyć akurat te, których nie chcemy. Wszystko jedno, jak do tego będziemy podchodzili, możemy tak zostawić, że to wyfiltrujemy. Zobaczcie, co się stanie. A już widzicie, tutaj tak naprawdę pozostały same daty, same kwartały, a tutaj liczba studentów. Rzeczywiście jest to coś, o co nam chodzi. Ok, zobaczmy, co jeszcze możemy zrobić. Tutaj jest napisane, że jest to tekst, a my chcemy, żeby to było interpretowane jako datę. Spróbuję zmienić na datę. Normalnie klikamy. OK, invalid set function. Co to znaczy? To znaczy, że no akurat Tableau nie po, potrafi sobie zamienić akurat tego, tego pola, ale próbujcie, bo, bo często tak właśnie jest, że, że jednak potrafi to zrobić. Naprawdę niesamowite są przypadki takie, kiedy myślę sobie, że trzeba będzie pisać jakieś funkcje, a to się okazuje, że naprawdę da radę. Nie przejmujemy się w takiej sytuacji, mamy na to sposób działania. Cofnijmy, tutaj się cofa. OK, skoro nie potrafi sobie z tym poradzić, zróbmy tak. Spróbujmy rok wrzucić do jednej komórki, jednej kolumny, a ten kwartał do drugiej. Jak to się robi? Bardzo prosto. Zaznaczamy kolumnę, Prawy przycisk, split, czyli po prostu rozbijamy te rzeczy. No i rzeczywiście widzimy, że tutaj mamy rok, tutaj mamy kwartał, po prostu w formie liczbowej. Zmienimy nazwę na rok, to na, na kwartał. Ok, a teraz stwórzmy sobie taką pełną datę. Jak to się robi? Klikamy gdziekolwiek, na przykład w tym miejscu, widzicie ten trójkącik, rok, naciskamy Create Calculated Field. Ok, pojawia się nam coś takiego, taki dialog box, gdzieś gdzie napiszemy formuła. Formuła działa dokładnie tak samo jak w Excelu, trochę inne są zasady, natomiast bardzo jest to podobne. Nazwijmy sobie te pole, czyli pole w Tableau to będzie zawsze kolumna, więc ono się nam tutaj dostawi. Nazwijmy je data, ale pełna, dlatego że w Tableau każda kolumna musi mieć unikalną nazwę. No i co robimy? Robimy coś takiego, jak taką funkcję jak MAKEDATE. Zaczynamy pisać make, naciskamy Enter. I co on przyjmuje? On przyjmuje nam takie parametry jak rok, miesiąc i dzień. Zresztą tutaj sobie widzicie, dokładnie można sobie tu przeczytać, jak to wygląda. No i rzeczywiście przyjmuje po prostu wartości liczbowe. Ok, weźmiemy sobie w takim razie tego, to sobie skasujemy, a tutaj wpiszemy sobie rok. Dobra, month, czyli to był ten nasz kwartał. No tak, ale to mamy kwartał pierwszy, a my chcemy, żeby na pierwszy kwartał to był pierwszego marca. Tak? Rozumiemy, o co chodzi? Kwartał pokazuje po trzech miesiącach coś, tak? Więc jeżeli byśmy zostawili tylko to, to by nam wyszło na przykład taka funkcja, by nam pokazała tylko i wyłącznie pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego, a my chcemy pierwszego marca, dlatego że kwartał kończy się na marcu. Robimy razy trzy. No i zobaczcie, co się dzieje. To jest bardzo fajnie, specjalnie tak zrobiłem dla Was. The calculation contains errors. No i co pokazuje? Can't multiply string. OK. Co to znaczy? To znaczy, że rzeczywiście te dwa pola, one są tekstem, a nie liczbą. Ale łatwo możemy temu zaradzić, po prostu wprowadzając coś takiego jak int, czyli zmienia na wartość liczbową. Tak samo tutaj zmieniamy kwartał i klikamy Enter. Zobaczcie, rzeczywiście to jest dokładnie to, o co nam chodzi. To już jest pełna data, wyliczona. pierwszego marca jest ok, sprawdźmy dalej. Tutaj pierwszego marca, a weźmy sobie takie rzeczy, gdzie, gdzie byłoby, a posortujmy sobie tutaj na przykład kwartałem. No tak, czwarty kwartał, no to to jest pierwszego grudnia i tak dalej, i tak dalej. Mamy pełną datę. Ok, to tyle w tym odcinku.